Cześć, tutaj Gosia z tuczytam i dzisiaj zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie czerwca oraz pierwszej połowy roku. W czerwcu nie przeczytałam zbyt dużo, więc nie widziałam sensu robienia osobnego filmiku, za to chętnie opowiem Wam o książkach, które jak dotąd zrobiły na mnie największe wrażenie w tym roku. Zaczniemy jednak od czerwca. Przeczytałam tylko cztery książki, z czego o trzech Wam opowiedziałam bądź opowiem, więc nie widzę sensu, żeby mówić o nich coś więcej. Linki do recenzji znajdziecie w opisie. Pierwszą przeczytaną przeze mnie książką, o której już Wam opowiadałam, była powieść Urodzić dziecko Krystyny Sandberg. Dobra książka opowiadająca o losach młodej dziewczyny, która zmaga się z trudną sytuacją życiową. Rzecz dzieje się w Szwecji w latach trzydziestych. Kolejną książką, o której już Wam opowiadałam, jest Opowieść podręcznej Margaret Atwood. Świetna powieść, która spełniła moje dosyć rozbuchane oczekiwania. Opowiada o totalitarnym państwie, które powstało na terenie Stanów Zjednoczonych, w którym nie szanuje się praw kobiet i ogólnie praw człowieka. Bardzo ważna książka. O kolejnej powieści jeszcze Wam nie mówiłam, ale możecie się spodziewać jej recenzji w najbliższym czasie. Jest to Wzgórze Psów Jakuba Żulczyka, powieść dość obszerna, która zajęła mi sporo czasu. I co do niej mam największe wątpliwości. Planuję nagrać recenzję jeszcze dzisiaj, a cały czas nie wiem do końca, co Wam o niej powiem, dlatego że z jednej strony jest to nieźle napisany kryminał, który dobrze się czyta, a z drugiej strony ta powieść nie spełniła moich oczekiwań i spodziewałam się czegoś więcej. Ale wszystkiego, co myślę na temat tej książki, dowiecie się z recenzji. Jedyna książka, której recenzji nie było i nie będzie, to książka dla dzieci Stuart Malutki autorstwa E B White'a. Jest to klasyczna powieść dla dzieci dziejąca się w Nowym Jorku. Opowiada o losach małej myszki, która urodziła się w pewnej nowojorskiej rodzinie. Jeżeli znacie film pod tym samym tytułem, to mogę Was zapewnić, że książka jest zupełnie inna i właściwie tylko postać Stewarda i niektóre wątki pokrywają się z filmem. Książka przede wszystkim jest zbiorem takich bardziej opowiadań o przygodach Stuarta i ta postać też jest zupełnie inna, bo Stuart właściwie bardzo szybko staje się dorosły. Nie mamy tutaj w ogóle wątku związanego z relacjami pomiędzy rodzeństwem, który jest właściwie osią tej opowieści filmowej. Za to to, co mi się bardzo podoba w tej książce, to po pierwsze język, jakim jest napisana i takie subtelne poczucie humoru. Kot Śnieżek znacznie lepiej czuł się w nocy niż w dzień, być może dlatego, że jego oczy lubiły ciemność. Sądzę jednak, że częściowo było tak z tego powodu, iż w Nowym Jorku nocą dzieje się dużo ciekawych rzeczy. Jest to bardzo zabawna, ciepła historia, którą warto przeczytać i poświęcić na nią dosłownie jeden wieczór. Bardzo podoba mi się to wydanie. Są tutaj przepiękne ilustracje.
I żałuję, że nie jestem w stanie dostać w tym wydaniu Pajęczyny Charlotty tego samego autora. Będę szukać, może pojawi się jakieś wznowienie, na co liczę. Bardzo polecam, choć chyba bardziej dorosłym niż dzieciom. Tak właśnie prezentuje się mój czerwcowy stosik. Myślę, że patrząc na grubość książek nie było tak źle, choć ilościowo nie wypada to najlepiej. A teraz przechodzimy do podsumowania pierwszej połowy roku. Do końca czerwca udało mi się przeczytać czterdzieści jeden książek i było wśród nich dużo naprawdę dobrych pozycji. Ciężko było mi wybrać te najlepsze, dlatego oprócz sześciu powieści, które wybrałam, po jednej na każdy miesiąc, ale nie będę tutaj ich przedstawiać miesiącami, dlatego że czasami zdarzały mi się miesiące lepsze, czasami gorsze. Oprócz tych powieści wspomnę jeszcze o kilku, których nie będę dokładniej opisywać, ale o których warto pamiętać. Powieścią, którą przeczytałam na początku roku i która cały czas utrzymuje się na mojej liście jako absolutny numer jeden, jest Amerykańska sielanka Philipa Rotha. Powieść opowiadająca o losach rodziny naznaczonej tragedią. Główny bohater jest absolutnym ucieleśnieniem amerykańskiego snu i wiedzie, wydawałoby się, idealne życie do momentu, w którym jego córka dokonuje zamachu terrorystycznego. Książka tak naprawdę ma bardzo minimalistyczną fabułę, niewiele się w niej dzieje, ale jest fantastycznie napisana. Cały czas jestem pod ogromnym wrażeniem tej powieści i zachwyca mnie język Rotha i cały czas gorąco Wam ją polecam. O kolejnej powieści mówiłam Wam przed chwilą. Jest to opowieść podręcznej Margaret Atwood. Książka, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie i uważam, że jest to bardzo ważna powieść, którą warto przeczytać zwłaszcza teraz, bo mówi ona o zmianach, drobnych zmianach, które mogą doprowadzić do tego, że możemy obudzić się w państwie totalitarnym. Mówi również o prawach kobiet w sposób moim zdaniem nienachalny, inteligentny, a w dodatku jest po prostu świetnie napisana i można by było podkreślać zdanie za zdaniem, dlatego że bardzo dużo można dla siebie z tej powieści wyciągnąć. Kolejną książką jest Pragnienie Richarda Flanagana, powieść opowiadająca o Tasmanii i o tym, co Brytyjczycy zrobili w Tasmanii rdzennej ludności, ale równocześnie opowiadająca o Dickensie, który zmaga się ze swoimi prywatnymi problemami. Bardzo dobrze napisana, świetna pod względem kompozycji, mocna i pozostawiająca sporo do myślenia. Następna książka nie jest być może tak wybitną pozycją jak te, które wspomniałam, ale bardzo mi się podobała i dała mi ogromną przyjemność podczas czytania. Jest to Stara Słaboniowa i z piekła duchy Joanny Łańcuckiej. Książka, o której mówiłam Wam wielokrotnie i bardzo zachęcam Was do jej przeczytania. Opowiada ona o staruszce, która walczy ze słowiańskimi potworami i upiorami.
Powieść ma doskonały klimat i bardzo wciągającą fabułę i jest to chyba najczęściej pożyczana przeze mnie książka. Kolejna powieść to amerykański klasyk Myszy i ludzie Johna Steinbecka. Powieść, która zaskoczyła mnie tym, że choć jest bardzo krótka, mieści się w niej naprawdę dużo. Byłam w stanie przywiązać się do głównych bohaterów i naprawdę przejąć się ich losem i zupełnie nie wiem, w jaki sposób autor w tak niewielkiej formie był w stanie zmieścić aż tyle emocji. Ostatnią powieścią w tym zestawieniu jest Wszystko jest iluminacją Jonathana Safrana Foera. Jest to powieść świetnie skonstruowana, fantastycznie napisana, która opowiada o losach Żydów mieszkających w małym miasteczku na pograniczu Ukrainy i Polski, ale przede wszystkim opowiada o tym, w jaki sposób tworzy się literaturę i w jaki sposób spisuje się historie, zwłaszcza te trudne, bo bardzo bliskie i intymne historie rodzinne. I to jest właśnie sześć książek za sześć miesięcy, ale muszę Wam jeszcze wspomnieć o książkach, które na liście się nie znalazły, a o których na pewno będę jeszcze długo pamiętać. Są to Wielkie kłamstewka Liane Moriarty, książka, która dała mi ogromną radość czytelniczą i którą polecam wszystkim, zwłaszcza na wakacje. Droga Cormaca McCarthy'ego, książka, która zostanie we mnie na długo, bardzo niepokojąca, trudna, mocna lektura. Oraz Na wodach północy Iana McGuire'a, książka, która pozwoliła mi znaleźć się na pełnym morzu i przeżyć niezwykłą przygodę. Koniecznie dajcie mi znać, jakie byłoby Wasze zestawienie najlepszych książek, jakie przeczytaliście w pierwszej połowie roku. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, odwiedzać nas na Facebooku, a teraz znajdziecie nas również na Instagramie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!